Ma pan fundusz reprezentacyjny?
Reprezentacyjny?
No tak, na napiwki na przykład.
Nie, nie, specjalnego nie mam.
No to... Dziękuję. Bliniak. Kesenem. A które łóżko pan wybiera? Bo ja wolę z lewej.
Proszę bardzo.
Ciszej. O, dobrze, że daleko od okna.
Czy pan się orientuje, czy tu jest daleko od centrum?
Jesteśmy w samym centrum, ale dla mnie to nie ma żadnego znaczenia.
Ale to zawsze lepiej. Jest bliżej do sklepów, do muzeów.
A co ma pan zamiar zwiedzać?
Ja jestem pierwszy raz w Budapeszcie. Nawet wpisałem sobie kilka miejsc, które chciałbym zobaczyć.
No, ja tu już jestem szósty raz.
No to zna pan Budapeszt jak własną kieszeń.
Nie, nie znam. Staram się nie opuszczać pokoju hotelowego. Raz jeden tylko wyszedłem w Kalkucie. Upał, zgiełk, święte krowy. Wydałem z miejsca 3,5 dolara. Wróciłem do hotelu i przespałem 2 tygodnie. I od tamtej pory już nie wychodzę. London, New York City, Valparaiso, wszystko mi jest.
Był pan w Valparaiso?
<laughs> Ja byłem nawet w Hongkongu. Miałem bardzo przyzwoity pokój. Cisza, świetna obsługa, klimatyzacja. Cool, hot, hot, cool.
A czy takie podróżowanie coś daje?
No, dopiero. Nie męczy się pan, jest pan zrelaksowany, nie wydaje pan dewiz, a poza tym nie jest pan narażony na żadne pokusy.
No ale ciekawość świata, ludzi.
Od tego są książki i gazety. Ja bardzo dużo czytam. No naturalnie w kraju, bo tutaj na gazety to szkoda dewiz. I muszę panu powiedzieć, że rzeczywistość nie wytrzymuje porównania z literaturą.
No a jak z jedzeniem?
Zawsze jeżdżę służbowo, tak jak z panem. I przynajmniej raz dziennie jest jakieś przyjęcie, koktajl. Kiedy się dużo leży, mało się spala. Nawet rozmawiając teraz z panem, czuję, że za dużo spaliłem.
Ale w końcu co pan z tego ma?
Segment, Volkswagen, telewizor kolorowy japoński, troje dzieci, a będę miał daczę, motorówkę, kwadrofonię.
O rany boskie.
Co się stało? Ale spaliłem.
Zdaje się, że stłukłem kryształ.
No to go pan nie sprzeda.
Ale to nie był na sprzedaż, on był od zawodnego dla Ferenczego.
Pan prezent od zawodnego? Niech pan pokaże. Tak, to był prawdziwy kryształ. Prawdziwy kryształ zawsze się tłucze na proszek.
No i co ja mu teraz dam na prezent?
A nie ma pan drugiego?
No nie, dostałem tylko jeden.
Ale swojego, prywatnego.
No nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.